Psychol w biznesie oraz biznestargard.pl zapraszają na podcast o lokalnych firmach. Zapraszamy. Dzień dobry, z tej strony Psychol w biznesie, a dzisiaj zaczniemy podróż do świata taksi. Gościem dzisiejszego odcinka jest Mirosław Poniewiera, K&M Szach Taxi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to jest prowadzić korporację taksówkarską w takim mieście jak Stargard?
Czy mi się wydaje, że chyba to jest fajny pomysł na biznes. Można poznać wiele ciekawych osób. No jeżdżąc taksówką, no to jest przygoda życia, tak można powiedzieć, bo poznaje się wiele fajnych osób. Jak ktoś lubi szczególnie kontakt z ludźmi, to jest to no, praca dla niego. Jak się prowadzi korporację? No są trudności, na pewno zmieniające się ustawy, zmiany cały czas, to tak każdy biznes, jak każdy biznes. No ale daje to wielką przyjemność, bo to po prostu firma, jeżeli się rozrasta, są zadowoleni klienci, są opinie pozytywne, no daje to wielką przyjemność. Pewnie no po pandemii zaraz było trudniej, dzisiaj jest już troszkę łatwiej. No staramy się też dostosowywać do klienta, być najtańsi tutaj w Stargardzie i świadczyć tą usługę jak najlepiej potrafimy, rozwijać ją. Mnóstwo też nowinek różnych technicznych staramy się wprowadzać, więc jest to praca no, bardzo ciekawa. Z jednej strony trudna, ale z drugiej strony dająca no, bardzo, bardzo duże takie zadowolenie wewnętrzne.
Okej, wspomniałeś o pandemii, o czasach pandemicznych. Ja tak według moich obserwacji, patrząc na Szczecin, na ulicach Szczecina przed pandemią było bardzo dużo taksówek, tak naprawdę były dwie sieci, które biły się mocno o klientów, ale w czasie pandemii liczba taksówek zmalała praktycznie do zera. Po pandemii tych taksówek tak naprawdę moim okiem nie wróciło za dużo, aczkolwiek pojawiły się inne pojazdy, Uber, Bolt, inni przewoźnicy. Czy na takim rynku jak Stargard, w powiecie stargardzkim odczuwasz oddech konkurencji związanych właśnie przez Ubera, Bolta, takich przewoźników?
Czy my tutaj w Stargardzie nie odczuwamy do końca właśnie obecności Ubera, Bolta, wiadomo, są tutaj w Szczecinie blisko, ale obecności aż tak nie odczuwamy. Wiadomo, jest konkurencja, jest nas w tym momencie 5 takich większych firm, które no, po prostu każdy sobie wozi. Myślę, że tutaj jest naprawdę fajna atmosfera, bo nikt sobie no, nie skacze do oczu i wszyscy w miarę przyjacielsko robią swoje, więc to też jest super, trzeba po prostu to pochwalić, że ten rynek jest typowo taki biznesowy, konkurencyjny, tak jak to powinno wyglądać, więc to tutaj w Stargardzie każdy robi swoje, każda firma robi swoje i stara się po prostu rozwijać to jak najbardziej. Jak było podczas pandemii? No my wtedy byliśmy jeszcze stowarzyszeniem Spowodowała właściwie to pandemia, że K&M Szach Taxi powstało jako spółka, więc na pewno wpłynęło to na rozwój, zmiany jakieś, bo ta pandemia wprowadziła duże ograniczenia. Ja pamiętam, że chyba podczas pandemii z 30 kierowców zrobiło nam się w pewnym momencie 9, więc to tak jak tutaj było mówione, ograniczyło, zmniejszyło na pewno liczbę podczas pandemii kierowców. Pamiętam, jak się jeździło codziennie po 12 godzin podczas pandemii. Było ciężko, ale myślę, że dzisiaj już po prostu powoli z tego wychodzimy. No jest fajnie, my naprawdę zwiększamy zasięgi, za co też chciałbym podziękować naszym klientom, że doceniają nas, bo mamy bardzo dużo tych kursów i wydaje mi się, że idziemy tylko w tą stronę, żeby to polepszać i że będzie tylko lepiej. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Mówisz, że szeregi Szach Taxi w czasie pandemii zmalały do 9 kierowców. Być może około 9 kierowców. Ale być może słuchacze zastanawiają się, jak zostać właśnie kierowcą taksówki, jak zasilić twoje szeregi. Być może właśnie szukają pracy i chcą dołączyć do ekipy Szach Taxi. Co byś mógł powiedzieć?
Ja mogę tylko serdecznie zaprosić, bo myślę, że praca taksówkarza jest na tyle ciekawa, że każdy znalazłby tam coś dla siebie. Jeżeli ktoś lubi jeździć samochodem, to naprawdę praca jest bardzo fajna. My jak najbardziej szukamy cały czas kierowców, bo się rozwijamy, szczególnie do zmiany. Chcielibyśmy, żebyście do nas dołączali, więc jak najbardziej zapraszamy. Oferujemy też od niedawna taki kurs, aby zobaczyć, w ogóle wygląda praca taksówkarza, taki dwugodzinny kurs, żeby się zapoznać z tym, jak to wygląda, bo czasami jest to taki mit i jak to wygląda, tak naprawdę ta praca jest inna. Inna jest całkowicie. Myślę, że jak ktoś zostaje taksówkarzem, to kiedyś starszy taksówkarz mi powiedział, że on sobie nie wyobraża pracowania w innym zawodzie, bo by musiał coś robić, a tutaj tylko kręci i to tak naprawdę tak wygląda. Trzeba się nakręcić, ale praca jest dosyć spokojna, przyjemna i fajna i myślę, że też można zarobić.
Można zarobić. A propos zarobków, kiedyś spotkałem się z taką opinią, legendą miejską, że żeby zostać taksówkarzem, dołączyć do korporacji taksówkarskiej, oczywiście trzeba mieć swój samochód, ale właśnie nie starszy niż 10 lat. Czy u ciebie też tak wygląda? Czy są jakieś wskazania? Jaki samochód, jakiej klasy, nadwozie, silnik, wiek pojazdu, czy tutaj trzeba spełnić jakieś wymogi twoje, czy tak naprawdę może dołączyć każdy z każdym pojazdem?
Tak, przede wszystkim samochód musi posiadać czworo drzwi, no i bagażnik, czyli pięcioro czasami się mówi, więc to jest podstawa. Jeżdżą samochody różne, najważniejsze, że ten samochód się nie psuł. No wiadomo, że flota jest odmładzana. Opinie o samochodach są różne. Niektórzy twierdzą, że lepiej mieć nowy. Jeżdżą samochody, które mają 20 lat i jeżdżą niekiedy lepiej niż te nowe samochody. No, każdy, kto ma auto, wie, że te starsze samochody potrafią się mniej psuć niż te nowe. Więc to Tak mniej więcej wygląda i no nie ma jakiegoś takiego wzoru, jaki samochód miałby po prostu jeździć. Najważniejsze jest, żeby ten samochód był oszczędny i no eksploatacyjnie sprawny, bo to jest najważniejsze, żeby klient dojechał do miejsca i był zadowolony, żeby no po prostu no też te samochody przechodzą przeglądy, są odpowiednio sprawdzane i to dosyć często. Też oprócz tego właśnie, że trzeba posiadać samochód, to trzeba posiadać też swoją kasę fiskalną, więc przychodząc na taką taksówkę, to też trzeba mieć jakiś tam już budżet. No oprócz samochodu też jakiś budżet, no zawsze się mówiło, że około 5000 złotych, ale wiadomo, czasy się zmieniają, więc jakiś budżet trzeba mieć. No ale zarobić można i to nie są samochody tylko dziesięcioletnie, jeżdżą starsze, jeżdżą młodsze, więc jest to zróżnicowane.
Wszystkich chętnych zapraszamy do kontaktu z firmą K&M Szach Taxi. A tymczasem chciałem się Ciebie zapytać, jak w ogóle zaczęła się Twoja historia w biznesie? Skąd w ogóle pomysł, żeby działać w tej branży? Bo jakby nie patrzeć, nie wiem, moje takie skojarzenia odrobinę są jakby z monopolem, z takimi dużymi graczami na mieście. Skąd ten pomysł w ogóle właśnie, żeby otworzyć korporację taksówkarską?
Jak się zaczęła moja przygoda? No tak się zaczęła, że porozmawiałem z jednym taksówkarzem, mówię spróbuję. Dostałem koguta, założyłem na samochód i zacząłem jeździć. No tak to mniej więcej wyglądało na początku. Później stwierdziłem, że... Znaczy dostałem propozycję wstąpienia do zarządu w szachu i wstąpiłem do zarządu, a później no zostałem właścicielem tej firmy i tak to mniej więcej wyglądało, no po jakichś stopniach do celu, tak w skrócie. Ogólnie no zawsze chciałem jeździć samochodem. No nie mam prawa jazdy na tiry, więc stwierdziłem, że chyba taksówka jest dobrym wyborem. Sam jeździłem taksówką, wiem, że można było pogadać z kierowcami, podobało mi się to i poszedłem w tą stronę. No i najpierw będąc w zarządzie uczyłem się tego fachu od naprawdę świetnych ludzi, rozwijałem swoją wiedzę na ten temat, bo to naprawdę jest się czego uczyć. No a później decyzja w większości była taka, że robimy spółkę. Zrobiliśmy spółkę, teraz zarządzam. To Państwo powinni ocenić, czy dobrze i wydaje mi się, że no jest to dosyć no, ciekawe i fajne. No tak 5 lat w skrócie, w paru słowach, w paru zdaniach.
Jakie to łatwe, nie? Też tak Państwo myślą? Okej. Jeżeli chodzi o Szach Taxi, jaka była jego historia? Ile lat jest na rynku?
Czy Stowarzyszenie Szach Taxi to jest 2003 rok. Tylko Stowarzyszenie Szach Taxi zostało zamknięte, teraz K&M Szach Taxi jako spółka i my jako spółka działamy od 2021 roku, od połowy roku, więc to jest 2,5 roku, no ale wiadomo, wszystkie tradycje przyjęliśmy od naszego stowarzyszenia. Kierowcy też Właściwie są ci sami, więc historia. No historię to tutaj najlepiej by opowiedzieli klienci, bo czasami wsiadają klienci, ja w szachu ogólnie jeżdżę teraz 5 lat będzie, więc nie jestem w stanie powiedzieć tyle, co klienci, którzy wsiadają, mówią, że jeżdżą 20 lat. To by była też był fajny materiał na wywiad, bo to też historie niesamowite, nie tylko z szacha, tylko po prostu z wszystkich korporacji chyba też by była świetna, świetna tutaj. Można pana prowadzącego zachęcić do jeszcze takiej historii, żeby opowiedział, żeby osoby opowiedziały do wywiadów właśnie o historii taksówek w Stargardzie, bo też by były osoby, które by naprawdę wiele rzeczy ciekawych opowiedziały i byłoby, myślę, że dużo ciekawsze od tego, co ja mówię, bo ja się też tego nasłuchałem. Tak to wygląda, że my jako spółka jesteśmy od 2021 roku, właściwie od czerwca, od końca czerwca, przejmując wszystkie tradycje szacha i staramy się to kontynuować. No, myślę, że idzie nam to dobrze, bo widać to po liczbie klientów i liczbie kursów.
A dlaczego pytam? Bo przez 2 lata właśnie nowej spółki, ale tak jak powiedziałeś, 2003 rok, czyli przeszło 20 lat tradycji. Z czego w tym momencie jako prezes Szach Taxi jesteś tak naprawdę szczerze dumny?
Z rozwoju firmy, przede wszystkim z tego, jak w tym momencie to wygląda, bo liczba klientów, którą mamy, już się powtarzam w tym momencie, ale jest bardzo duża i to nas niesamowicie cieszy. Jesteśmy, to mogę śmiało powiedzieć, najnowocześniejszą firmą taksówkarską w Stargardzie. Innowacje to porządek dzienny, my naprawdę właściwie w każdym miesiącu wprowadzamy jakieś nowinki. Współpracujemy też z innymi firmami taksówkarskimi w całej Polsce. To też napawa dumą. Dzisiaj nawet dostałem zaproszenie, że współpracować z firmą z Wrocławia, więc to i to, co mówię raz, dwa razy w tygodniu, jakie zaproszenie jest, to też jest niesamowite. Też na pewno z tego, że mamy aplikację, z której mogą Państwo skorzystać także w innych miastach, bo jadąc na przykład do Wrocławia, Warszawy czy Bydgoszczy i innych mniejszych miast, no korzystając z naszej aplikacji zamówią Państwo taksówkę w tamtym mieście. Wysiadając z dworca czasami jesteśmy zagubieni, nie wiemy co zrobić, jest różnie, bo czasami stoją taksówki, które nie są taksówkami, możemy zapłacić za ten kurs dużo, a tutaj wiemy od razu, ile ta kwota wyniesie i no mamy pewność, że przyjedzie nam taksówka i jest to rozwiązanie na pewno super. Z czego jestem dumny? No dumny jestem też, że mogę zarządzać tą firmą i że idzie to w dobrym kierunku. No 20 lat tradycji zobowiązuje. Mam nadzieję, że nie niesiemy jakiegoś złego tutaj Przekazu i ci, którzy zakładali tą firmę, nie wstydzą się nas. Staramy się właśnie rozwijać. Chcielibyśmy, żeby po prostu to była bardzo silna i kompetentna firma. To z tego jestem dumny, że w tą stronę to idzie.
Ale 20 lat to nie tylko bycie dumnym, no ale też to jest dobry czas na popełnianie błędów. Jako prezes myślę, że możesz brać odpowiedzialność za te 2 lata <laughs> ostatnie, ale mimo wszystko, czy z twojej perspektywy popełniliście błędy?
Czy zawsze się popełnia błędy? To nie ma tak, że się ich nie popełnia. No, pewnie moglibyśmy mieć większą flotę, swoje samochody, może tak samo wyglądające wszystkie. No, można byłoby to prowadzić też troszkę inaczej. My staramy się nie patrzeć na to, co robimy źle, wyciągać z tego wnioski, ale nie cofać się do tyłu, tylko iść do przodu. Wiadomo, popełnia się błędy, niektóre rzeczy, które wprowadzaliśmy, były niedobre, zmienialiśmy je na inne, więc klienci też widzą, no, że cały czas coś nowego wprowadzamy, nie wszystko jest dobre. Jak sami Państwo mówicie, z niektórych rzeczy się wycofujemy, niektóre rzeczy dalej praktykujemy, zawsze się popełnia błędy. No nie znam chyba nikogo, kto po prostu błędów nie popełnia. Tutaj prowadzący pokazuje, że nie popełnia, więc <laughs> możliwe, że tak jest. Więc błędy się popełnia i my staramy się po prostu z tego brać przede wszystkim lekcję życiową i iść do przodu, żeby zapewnić jak najlepsze usługi. To jest dla nas najważniejsze.
Na co w szczególności zwracasz uwagę w prowadzeniu firmy? Czy jest coś, co tak skupia najwięcej twojej atencji?
A co nie skupia, to jest pytanie. Znaczy na pewno na innowacje, na rozwój. Na rozwój przede wszystkim, bo nowości, myślę, że w każdej branży w tym momencie nowości jest mnóstwo i staramy się po prostu czerpać z tego jak najwięcej, próbować i ulepszać. To też na pewno na kierowców, bo tu kierowcy właściwie i baza to są dwie najważniejsze rzeczy w tej firmie i też staramy się po prostu cały czas, no myślę, że mam atmosferę niesamowitą właśnie tak żyć tak rodzinnie, że ta firma jest też taka, tak przynajmniej zawsze, zawsze chciałem, żeby była taka rodzinna, że każdy z każdym rozmawia i właściwie no jest tak jak w domu. Zresztą widać, to tak jak Państwo jeżdżą, widać często, że jak stoją taksówki szacha, 2 czy 3, to tych kierowców stoi koło siebie kilku i rozmawia. No, chociaż rzadko można nas spotkać na postojach tak stojących, <laughs> ale tak to wygląda, więc na pewno na atmosferę i stawiamy, no i na rozwój, no to technika idzie do przodu i my staramy się za tą techniką podążać. Też jeżeli byłyby jakieś sugestie do naszej pracy, coś się podoba, nie podoba, coś by Państwo chcieli rozwinąć, no to też bardzo prosimy o takie sugestie. Tutaj Mamy stronę internetową, można się kontaktować telefonicznie. Nie ma problemu, na pewno wszystko rozważymy. Chcemy przede wszystkim wiedzieć, no, co my robimy źle albo co moglibyśmy polepszyć, bo tak jak się coś prowadzi, to najczęściej się wydaje, że wszystko się robi super, a to niekoniecznie tak musi być.
Mirosław.
To tak poważnie?
<laughs> Tak poważnie, okej. Mirek, wyobraź sobie takie wielkie drzwi, wrota, przez które możesz przejść i przechodzisz przez nie z wiedzą, którą posiadasz teraz. Wiesz to, co wiesz teraz, ale wracasz się do czasu, gdy zaczynałeś swoją historię biznesową. Czyli powiedzmy te 2 lata temu, tak? Jako prezes Szach Taxi. Jaką radę, jaką poradę dałbyś właśnie sobie sprzed 2 lat?
Jeszcze więcej pracy. Tylko tyle, bo wydaje mi się, że jakbym jeszcze więcej zaangażował sił i środków, to byłoby jeszcze lepiej, bo tak jak tutaj już rozmawialiśmy, ciężko wytykać sobie własne błędy, więc tak się wydaje, że wszystko zrobiło się dobrze, albo bardzo dobrze nawet, więc wydaje mi się, że jeszcze więcej pracy, więcej zaangażowania i mogłoby być jeszcze lepiej. No, ja jestem też takim człowiekiem, który niczego nie żałuje, więc wydaje mi się, że jakbym miał zacząć od nowa, to bym poszedł tą samą drogą.
Okej. Zanim zadam tobie ostatnie pytanie, myślę, że część naszych słuchaczy zastanawia się, a raczej chciałoby, abyś opowiedział jakąś ciekawą, być może najciekawszą, najśmieszniejszą sytuację, jaką miałeś w taksówce. Mówisz, że jeździsz 5 lat. Myślę, że tego materiału zebrało ci się bardzo dużo, ale jakbyś mógł opowiedzieć chociaż jeden, który możesz powiedzieć w podcaście.
To ja tutaj pana redaktora zaproszę kilku kierowców i zrobimy chyba taki specjalny odcinek, jeżeli państwo będą chcieli na ten temat takich historii, bo mówię tutaj to tak z głowy ciężko jest, bo jakbym się rozgadał, to ich by było sporo.
Ale jeden. Ale jeden.
Więc dzisiaj nie będzie tej historii. Nie będzie tej historii jednej, ale wydaje mi się, że jeżeli byśmy bardzo pana tutaj redaktora poprosili, to taki program moglibyśmy zrobić z kilkoma starszymi taksówkarzami. Ja też nie chcę po prostu zabierać im tego, co oni przeżyli, bo jak będę jeździł 20 lat, to będę mógł tę historię opowiadać. Ja jeżdżę 5 i trochę. Są kierowcy, którzy jeżdżą 20, 30. Oni naprawdę mogliby książki napisać na ten temat. Ja nie będę im zabierał tej, no jakby nie patrzeć, przyjemności, żeby opowiedzieć o tych historiach.
Mirek, ostatnie pytanie do ciebie. Jaką radę biznesową dałbyś osobie, która myśli o założeniu swojej firmy Być może właśnie w branży przewozu osób. Taką złotą radę dla osoby, która właśnie stoi przed wyborem, decyzją, albo po prostu gdzieś, po prostu myśli o tym, jaką radę byś dał?
Przede wszystkim przed rozpoczęciem działalności analiza rynku, analiza tego, co chcemy zrobić i co chcemy osiągnąć, bo to jest najważniejsze, żebyśmy sobie zadali pytanie najpierw, czy po prostu jesteśmy w stanie w ten rynek wejść. No, znajomość tematu też jest bardzo ważna i praca. No, trzeba naprawdę dużo się napracować. My już w tym momencie troszkę tutaj sobie żartujemy i tak swobodnie tę rozmowę prowadzimy, ale myślę, że jakbyśmy się spotkali jeszcze rok czy półtora roku temu, to byśmy tak swobodnie tej rozmowy nie prowadzili, bo naprawdę wymaga to mnóstwa pracy, mnóstwa zaangażowania, wiadomo też finansowego, bo jednak są koszty i no, trzeba to jakoś no, przebrnąć, tak może nieładnie mówiąc. Dlatego ważna jest analiza, ile nas to będzie kosztowało, jaki jest rynek i czy my po prostu będziemy mogli no, wytrwać w tym, bo bardzo dużo firm, jak wiemy, się zamyka w ciągu tam pół roku, roku swojego pierwszego, więc to jest najważniejsze, dokładna analiza. I myślę, że z każdym rokiem jest później łatwiej, bo tak jak mówiłem, no tutaj rok temu jakby mnie ktoś zapytał, nie byłoby tak wesoło. Dzisiaj już jest weselej, a myślę, że za rok jakbyśmy porozmawiali, to było jeszcze weselej, więc najważniejsza jest analiza chęci i praca.
Nietajemnicą jest, że Mirek jest drugi raz gościem w podcaście o lokalnych firmach, bo jest również prezesem Stowarzyszenia Kuźnia Możliwości. Odcinek jest na kanale YouTube. Tutaj myślę, że pojawia się właśnie u góry oznaczenie. Gorąco zapraszam do posłuchania również tego odcinka. I co? Dziękuję Tobie za wystąpienie w odcinku i życzę wszystkiego najlepszego. I do zobaczenia za rok, bo czuję się zaproszony.
Dziękuję.
Moim gościem był Mirosław Poniewiera, Szach Taxi, KM Szach Taxi. Już widzę ten wzrok. KM Szach.
Taxi. Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich.
Psychol w biznesie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.